W komisji konkursowej zasiadali przedstawiciele Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Urzędu Miejskiego w Radomiu, Stowarzyszenia Dyrektorów Teatrów, Z A S P, Stowarzyszenia Polskich Artystów Teatru, Filmu, Radia i Telewizji oraz Związku Zawodowego Aktorów Polskich. O stanowisko dyrektora Radomskiego Teatru ubiegało się dwanaście osób.
Finał konkursu drugiego na nowego dyrektora. Finał nastąpił wczoraj, kiedy komisja zebrała się po raz trzeci, a to był efektywnie drugi etap tego konkursu, czyli rozmowa z kandydatami. Było zakwalifiko- zakwalifikowanych jedenastu kandydatów, z czego dwóch pisemnie powiadomiło mailowo, że nie przyjadą na rozmowę.
Ostatecznie komisja przeprowadziła rozmowy z dziewięcioma kandydatami. Konkurs wygrała Małgorzata Potocka, polska aktorka, reżyser i producent filmowy. W piątek Małgorzata Potocka przebywała w Radomiu i podpisała umowę, która zacznie obowiązywać od drugiego września. Kadencja poprzedniego dyrektora teatru w Radomiu, Zbigniewowi Rybce, dobiegła końca w sierpniu. Zbigniew Rybka kierował radomskim teatrem jedenaście lat.